Mówiliśmy.
By zrobić z każdej istoty żyjącej swoich niewolników.
Mówiłeś nam o tym, że Lefty chce zawładnąć nad nami.
Przecież ja nic nie mówiłem.
Noż kurna, jakie te życie jest smutne, znajomi się ode mnie odwrócili i chce mnie dopaść jakiś dziad. To wszystko przez niego. Ach, i co ja teraz zrobię? To nie tak miało być. Coś mi się wydaje, że oni przetrwają, a tylko ja będę ofiarą. Kuźwa, nudno tu tak samemu, pograłbym w coś. Czy ja kurna śnie?
Lisiasty, gdzie jesteś?
Spierdzielaj oślizgły dziadu. Lefty i jego siostra muszą bardzo się lubić.
Nie wierć się, ciul.
Tak, zdecydowanie, no nie? Tak.
No i jak kuźwa tą drabinę miałaś trzymać? Weź mi pomóż wstać.
Dobra. Ale, ale musisz mi dać podwyżkę.
Podwyżkę?
Okej, to sobie tu leż dalej.
Nie, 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 dobra, dostaniesz ją. A teraz pomóż mi wstać.
Okej.
Dobra, tu bezpiecznie na razie. Może uda mi się uciec? Ale się boję.
Ta, jasne. Uda ci się X D. Top. Bu, dziadu. Hymem, to chyba jest ten moment, w którym powinieneś spierdzielać. X D D D, a nie mówiłem, że to śmieszne?
Nie.
Gdzie się schować, gdzie się schować? Okej, spróbuję starej sztuczki. Ten down na pewno mnie tu nie znajdzie. Trzęsu, trzęsu, trzęsu.
Lisiasty i gdzie jesteś?
Uff, chyba mnie zgubił.
Wcale nie było słychać klokotania twojego endoszkieletu X D. Już czas.
No i i bombki strzelił. Słyszałaś coś? Nie. O, za chwilę się zaczyna następna lekcja.
Rapara para tupi tupi tupi. Sialala. Jest ktoś? Nie ma. Jest. A może jednak? Kuźwa. Czy zwyczajny, a zarazem niezwyczajny królicz nie może załatwić swoich potrzeb? Jest tam ktoś? Jakaś woźna? No i utknąłem, super.
Oj, Bonnie, i tak byś stąd nie wyszedł.
Że co? Chłopaki, skończcie sobie żartować. To nie jest zabawne. Zaczynam się troszkę bać. Oto ty i Lefty. Cieszę się, że cię widzę. Mógłbyś mi pomóc wstać?
Och, zaufaj mi, Bonnie. Zrobię coś zupełnie innego.